Przekonajmy się. Czas na wielki finał.
Mamy wiele sposobów, by powiedzieć naszym dzieciom, jak bardzo je kochamy. Razem z jajkiem Kinder Niespodzianka zrobisz to wyjątkowo. Wybierz wiadomość na każdą wspólną chwilę. Powiedz to z jajkiem Kinder Niespodzianka.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty, szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Funko Pop Stranger Things i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Odkrywajcie teraz z Kinder Joy.
Odkryj tajemniczy Dolny Śląsk.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko, tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Mmm, pyszny ten nowy Łowicz.
Mhm.
Nie mogę.
Ale to tylko sześć kalorii. Chyba coś słodkiego za tobą chodziło.
Nowy Dżem Łowicz. Mniej kalorii, więcej przyjemności.
Rozsmakuj się w chrupiących, złoto prażonych orzechach laskowych otulonych aksamitną czekoladą Lindt. Tak kremowy, tak orzechowy Lindt Nuxor, stworzony przez Lindt Maître Chocolatier.
Odkryj Dercos od Vichy. Szampon przeciwłupieżowy. Eliminuje do stu procent widocznego łupieżu już po pierwszym myciu, chroniąc przed nawrotami do sześciu tygodni. Dercos. Marka dermokosmetyczna, najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce. Przeciw łupieżowi.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa.
Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
To Ania, a to Tomek. W drodze. A to stłuczka. I to też stłuczka. Ania odpala M-stłuczkę. Tomek szuka swojej polisy. W M-stłuczce kierowcy wypełniają oświadczenie, potwierdzają dane, dodają zdjęcia i wysyłają do ubezpieczyciela. Dane są w pełni poufne. Z M-stłuczką Ania nie traci czasu. A Tomka? Zachęcamy do pobrania aplikacji. Z mObywatelem kierowca ma łatwiej. Ministerstwo Cyfryzacji. Tu tworzymy przyszłość.
Uważaj. Możesz dać się zmanipulować na przykład przez sensacyjny nagłówek, emocjonalny język artykułu, filmik zrobiony sztuczną inteligencją, wypowiedź pseudoeksperta albo słowa wyrwane z kontekstu. Ale nie musisz narażać na to innych. Nie bądź internetowym trollem. Sprawdź informację, zanim przekażesz ją dalej.
Miłość lubi niespodzianki, a ta kolacja będzie pełna tajemnic.
Czosneczek jest? Jest. Nie będzie całowania.
Trzy randki i trzy szanse na miłość.
Rzucam i e, zakocham się w tobie.
Kto oczaruje serce i podniebienie? Kolacja w ciemno. Nowe odcinki. Jutro o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Rozprawę czas zacząć. Oskarżona, stylizacja zbrodniczo niemodna. Panie Jacyków, poproszę o zarzuty.
Mamy tutaj do czynienia z sabotażem mody.
Moja klientka była pod presją przeceny i złudnej promocji. Nie miała szans.
Wysoki sądzie, to się nie broni, ale dodatki są intrygujące.
Wyrok? Hmm. Stylowa resocjalizacja, czyli udział w programie Shopping Queens Królowe Zakupów.
Shopping Queens?
Królowe Zakupów?
W środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Odkryj Dercos od Vichy. Szampon przeciwłupieżowy. Eliminuje do stu procent widocznego łupieżu już po pierwszym myciu, chroniąc przed nawrotami do sześciu tygodni. Dercos. Marka dermokosmetyczna, najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce. Przeciw łupieżowi.
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Znajdź świąteczny prezent z dziesięcioprocentową zniżką na całe zamówienie powyżej czterdziestu pięciu złotych. Na przykład od marek Hugo Boss, Calvin Klein lub Marc Jacobs, Notino.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko, tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Złapał cię ostry ból gardła? Weź Orofar Max z przeciwbólową lidokainą, by zadziałać już w dwie minuty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, ale nie wiedziałem, że NutriDrink Protein może być dla mnie.
To największa ilość białka, witaminy i minerały w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. Numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Sprzedawaj z łatwością i zarabiaj. Znów i na nowo. Nie nosisz? Więc sprzedaj.
Mmm, pyszny ten nowy Łowicz.
Mhm.
Nie mogę. Ale to tylko sześć kalorii. Chyba coś słodkiego za tobą chodziło.
Nowy Dżem Łowicz. Mniej kalorii, więcej przyjemności.
Jak przy takich zabrudzeniach pachnie tak czysto?
Sanytol czyści i eliminuje bakterie, które powodują brzydkie zapachy już po jednym przetarciu. Sanytol eliminuje bakterie i brzydkie zapachy.
Przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Funko Pop Stranger Things i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Odkrywajcie teraz z Kinder Joy.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Chłopaki.